W dzisiejszym odcinku Daily Basis Kai nie będzie nic ciekawego, bo nie ma nic ciekawego i nic ciekawego nie będzie. Zainteresowani, czy to prawda, czy może po prostu się zgrywam? Zapraszam do oglądania. Odpowiedź na pytanie brzmi nie, nie zgrywam się. Serio, jest dzisiaj taka nuda, że po prostu aż się... Nieważne co się dzieje, w każdym razie jest nudno. Jak się zastanawiałem, o czym tu z wami dzisiaj porozmawiać i możecie zobaczyć, ten odcinek jest filmowany nową kamerą. Kamerą z pilotem, która pozwala na zmianę, ustawienie sobie kadru. Przy wirtualnym green screenie działa to jak gówno. Co do... O, właśnie, w sumie mogę wam pokazać dwie rzeczy, które przyszły. Okej. Zestaw Lego. Oczywiście widzicie tylko kawałek, ponieważ nie chce mi się wyłączać kluczowania. Oraz drugi zestaw Lego. Łącznie 2,5 tysiąca sztuk. Jak widzicie, jestem prześwietlony, ponieważ z okna jestem naturalnie doświetlony. Niestety balans bieli w tej kamerze to jest coś, czego jeszcze nie ogarnąłem, więc nie działa to najlepiej na świecie. I co? I dzisiaj zamiast spokojnie spędzać sobie wieczór, wybywam na spotkanie z moimi nowymi znajomkami z pracy, z mojej nowej pracy. Będziemy się integrować. I to chyba wszystko, co mogę dzisiaj powiedzieć. Co to dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy czwartek, więc możecie sobie obejrzeć Sonohanę. Nie... Powiedzmy sobie tak, ta gra jest jedną z najgorszych w serii. Jest nudna, niewiele się dzieje i dzisiejszy odcinek nie będzie wyjątkiem. Dopiero jutro pojawi się coś ciekawego. A przynajmniej ciekawszego niż było do tej pory, więc musicie czekać. A jutro pojawi się też kolejny odcinek Devmarka, czyli w sumie fajnej gry.
Zdziwiło mnie, jak bardzo jest różna od podstawowego Spirit Huntera, w którego grałem wcześniej. De facto też zachęcam do obejrzenia tej serii. Jest taka trochę niedokończona, ponieważ nie przeszliśmy DLC, no ale mówiłem o tym wielokrotnie. Jak już skończyłem i było zakończenie, to nie interesowało mnie już za bardzo, co się stanie dalej, więc dodatek poszedł w niepamięć i raczej nie będę w to grał. To znaczy nie, to nie tak, że nie nagrałem tego dla was, po prostu nie nagrałem tego w ogóle, bo w to już nie grałem. <sighs> Nuda, nie? Strasznie nudno mi to dzisiaj wyszło, ale naprawdę nie mam nic do powiedzenia i mam obok jęczącego kota, który... O, to może pokażę wam kota, chociaż. Proszę bardzo. Kot Masza, który jak tylko ją puszczę, ucieknie. A za 5 minut wpieprzy się tutaj i będzie kazała, żeby ją głaskać. Dobra, serio, nie mam więcej pomysłów, więc... A, właśnie, muszę jeszcze jedną rzecz nagrać, właściwie dwie rzeczy. Muszę nagrać Tsukihime na sobotę i recenzję na niedzielę. I zdaje się, że muszę również nakarmić kota. To tyle ode mnie w ten nudny czwartek. Do następnego. Jeszcze nie sprawdzili mi odwołań dotyczących Summer Packets. Mają na to 30 dni i na pewno nie będzie nic przed czasem. Jak mi się przypomniało. Uuu, coś ciekawego. Semi ciekawego. Dobra, na razie, do następnego, do jutra. Cześć.